Kolejnych eksperymentów czas dalej, czyli zobaczcie, napiąłem sobie tak konkretnie wstępnie sprężynę, bo fabrycznie tu są dwie te podkładki, tak, znaczy fabrycznie to jest ten plastik, ale ja to zastępuję dwoma podkładkami, więc wychodzi tu około 6 mm. Ja sobie dołożyłem trzecią i teraz jeszcze sobie zastosowałem, ale to tak w celu sprawdzenia zrobiłem sobie takie podkładki, ponacinałem, żeby to, jeśli by mi to nie odpowiadało, to żeby nie rozkręcać całej lagi, tylko popuszczę korki, sprężyna wyszczeli, tu wystarczy ją nacisnąć i po prostu wyciągamy te podkładki. Wziąłem sobie na 3, więc to jest praktycznie, no jeszcze jedno by takie weszło na ścisk, ale to już że byłoby miejsce, żeby wcisnąć. A tak to sprężyna już jest tutaj konkretnie napięta. Także zobaczymy, jak to będzie działać. Odlałem 3 sety oleju mniej, ale dołożyłem te podkłady i zobaczymy, jak to będzie się sprawdzać, bo chciałbym, żeby ono w tym mniejszym zakresie było twardsze, bo teraz no to jest mięciutkie, ale nie dobija, bo tam dalej olej wytwarza ciśnienie, ale właśnie chciałbym, żeby tutaj na początku ono twardziej pracowało, a przy jakichś skokach czy coś, żeby dopiero wtedy ciśnienie oleju, no olej wytwarzał tam w ladze ciśnienie, żeby ona nie dobijała. No tak czy siak zobaczymy, jak to wszystko będzie wyglądać. Założone są te podkłady. Od mojej wagi, co zazwyczaj ustawiam, jest odlane 30 ml oleju i zobaczę, jak to się będzie sprawować. Przyszła pora, żeby też przy moich lagach troszkę pogrzebać, bo też już dawno tu nie było nic zrobione, a miałem właśnie w planach podwyższyć sobie troszkę tą lagę. W środku tutaj goleń jak był odkręcony, to jest podłożone, to są 4 podkładki zespawane razem, zeszlifowane, żeby to tam czasami się nie rzęziło w tym goleniu. Zobaczcie, tak wygląda goleń. Ja też sobie je odnowiłem, są pomalowane takim jak czarny, grafitowy, perłowy. No nie wiem, jaki to jest taki z połyskiem, myślę, że fajnie to wygląda, zresztą możecie tu zobaczyć. Oczywiście tak, odkręcałem już te golenie, ale w moich gdzieś, nie wiem, to się tak zastało, że nie szło tego odkręcić. Grzałem to palnikiem tutaj w rękawicach tych spawarskich i tą jedną lagę jakąś z wielkim tam bólem, ale się odkręciło. No a z tej drugiej to było walczenie, była moczana w ropie, żeby ten klej do gwintów puścił, w jakichś pukankach, grzane to było psikane WD-40, żabkami było łapane, co było złym pomysłem, bo się tutaj porysowała ta powierzchnia. No ale tak jak możecie zobaczyć, że tutaj jest i tak oszukane tej skok lagi, bo to ona pracuje tylko w tym zakresie, co jest chromowy tutaj, czyli 16 cm.
A jakieś 6 cm jest niewykorzystane. No ale koniec końcem w imadle, ściskając i podgrzewając, jakoś się udało to wykręcić. O, bąble mam, bo takie wszystko było gorące, że się poparzyłem. I jakoś udało się odkręcić, ale powiem szczerze, jakbym wiedział, że to tak ciężko będzie szło, to chyba dałbym sobie spokój. Chociaż no teraz mi się podoba tak, jak tutaj to wszystko wygląda. Jeszcze Wam pokażę, jak to będzie zamontowane na motocykl, no ale celem było podwyższenie trochę tego motocyklu, bo tu są 4 podkładki zespawane razem i to jest w goleniu. Tak wygląda ten goleń. Tutaj mamy gwint i tutaj będą te 4 podkładki. I zobaczcie, jeszcze tutaj połówka gwintu. No nie chciałem bardzo przesadzać, żeby trochę tego gwintu też trzymało, więc ponad połówka tego gwintu zostaje. I laga powinna się ponad, poczekajcie, 3, 9, 12, ponad centymetr jest, to ma chyba 1,2 centymetra. I jeszcze ja nie będę jej wpuszczał tak, nie będzie ten kapsel wystawał w półkach, tylko tak będzie wpuszczony, więc myślę, że jakieś półtora ponad centymetra zostało podniesione. No niby niedużo, ale chodziło mi w sumie głównie, żeby sobie zamontować te gumeczki. Bo teraz jak laga będzie pracować, no to ta gumeczka będzie się przesuwać razem z lagą i będzie pokazywać, jaki jest skok zawieszenia. No ja mam ustawione praktycznie, żeby do samego końca, czyli że tutaj jak jest, to laga dobija. Ja mam gdzieś ustawione, że dotąd powinno maksymalnie dochodzić, także z pół centymetra zapasu. Jeszcze jak zobaczycie w tym wcześniejszym filmie, włożyłem podkładek więcej, żeby była w tym pierwszym zakresie, czyli tutaj, w tym zakresie, żeby ta laga była twardsza, bo ona tak to tutaj była mięciutka, a tu już lepiej to tłumiło i zobaczę, jak to będzie się sprawować. Jakby coś, to tak jak widzieliście na filmie, że tam te podkładki jest szybko można wyjąć, także to można powrócić tak jak było i odlane jest 30 ml oleju. No ale tak czy siak właśnie będę robił, żeby te lagi troszkę, żeby ten motocykl troszkę wyższy był. Tu sobie zakupiłem właśnie te gumeczki. A to, co tu widzicie, no to jest zwykła denta od roweru przycięta i naciągnięta i złapana i myślę, że nawet całkiem fajnie to wygląda. Tak mi się bynajmniej wydaje. Zwłaszcza, że mówię, no ta jedna laga trochę ucierpiała, więc lepiej takie fajne czarne niż tu widać, że jest takie poharatane. Druga się odkręciła bez żadnych problemów, zaraz Wam pokażę. Ta się odkręciła i bez żadnych uszkodzeń. Od razu Wam pokażę, że właśnie o taką długość będzie wyższa ta laga. Zobaczcie, bo tu jest ta podkłada.
Także tutaj tyle gwintu, właśnie chciałem, żeby co najmniej z połówka złapała tego gwintu, żeby się nie trzymało to na koniuszku, bo tak naprawdę można było jeszcze tych podkładek podłożyć, ale nie wiem, jakby się to zachowywało. A tak to będzie, no zawsze trochę więcej. No i tak chciałem sobie te gumki tutaj pozakładać, więc... Ale odkręcenie tych goleni to nie jest prosta sprawa. I tak wygląda wszystko założone na motocykl, czyli tutaj pod uszczelniaczami tymi kurzowymi mamy smar Kayaba założony, więc on też nie przepuszcza piasku do góry i ładnie tutaj smaruje. Mamy te gumeczki, co Wam mówiłem, że pokazuje skok zawiasu. Tam jak laga w jakim zakresie pracuje, więc też mamy, no możemy sobie zobaczyć po prostu, ile mamy jeszcze do dobicia, bo tutaj gdzie jest ta osłona trytka założona, no to tutaj jakby doszło, dotknęło tego, no to laga dobija. Ja mam w teorii tak zostawione, że z pół centymetra powinno być od tego miejsca, no bo tak jak Wam już chyba nieraz mówiłem, że skok zawieszenia tego to jest 16 cm, mimo że tu jest ponad 20, no ale to jest niewykorzystane, oszukane. Jak tutaj dojdzie, to laga dobija i założyłem sobie tutaj taką jak skarpetę, tak naprawdę to jest z dętki rowerowej założone. Myślę, że nawet ciekawie to wyszło. Tu jest jeszcze natryte, złapane, żeby się trzymało. Nie widać tego, myślę, że dość estetycznie to wygląda i tu mam jeszcze na dole w jedną gumkę w zapasie, jakby tak gdzieś sparciała, czy coś tam się z nią stało, no to mamy tutaj drugą, no bo tu już golenie są pomalowane na ten czarny taki perłowy i wklejone na klej do gwintów, więc to będzie ciężko, ciężko to odkręcić, więc na zapas zostawiłem sobie tą jedną sztukę. No oczywiście można tą gumkę też od góry założyć, no ale trzeba byłoby rozbijać całą lagę, wymieniać olej, wszystko, także lepiej sobie tutaj jedną w zapasie zostawić, zwłaszcza że na tych uszczelniaczach za ceny to on jeszcze pewnie długo polata ten zawias, zwłaszcza że ja tutaj dbam, wycieram, więc pewnie sporo pożyje. Jak się popsuje, to też nagram, powiem, żeby nie było, że tam coś jest ukrywane. Także tak to się prezentuje. No mi się podobają te właśnie gumeczki o-ringi, bo to jest jak w markowych zawieszeniach od tunerów. Oni też właśnie zakładają takie gumeczki, żeby było widać, w jakim zakresie zawias pracuje i ewentualnie co później przy serwisie zmienić, czy właśnie dolać oleju, czy jakąś sprężynę dłuższą, krótszą, twardszą, czy podkładki, także to nam wiele mówi o zawieszeniu. Pojeździmy, zobaczymy.